Jakie rzeczy w perkusji się niszczą najczęściej, najszybciej? W ogóle co się zużywa? Dla wielu osób jest to ciekawostka. Pałki perkusyjne. Słuchaj, co niektórzy myślą, że bębniarz ma po prostu jedną pałeczkę i tyle. Nie. Wszystko oczywiście zależy od tego też, jak grasz, nie? Ale pałki perkusyjne to jest pierwsza rzecz, która generalnie jest jakby wymieniana, nie? Bo jeżeli grasz sobie w taki sposób, to możesz mieć te pałki dwa lata. Natomiast jeśli grasz rocka na scenie ekspresyjnie, na przykład tak jak ja, to czasami ja zmieniam pałki co koncert, bo one się zużywają. Więc jeżeli gram w studiu u siebie, to takie pałki potrafię mieć na naprawdę, wiesz, dwa tygodnie. Natomiast jeśli gram koncert, to czasami zagram maks dwa koncerty jednym kompletem pałek. Tak więc tego się zużywa bardzo dużo i perkusista musi mieć dużo pałek. Co oczywiście się też wiąże z kosztem, nie? Drodzy rodzice. <laughs> Tak więc pałki. I jest tak faktycznie, że jeżeli nawet pałka jest krótsza o milimetr, to ja to czuję podczas grania. Już do tego stopnia mam jakby wyrobione czucie w, w rękach, nie? Czuję również, która jest lżejsza, która jest cięższa. Czuć te różnice, gdzie ona ma też środek ciężkości. Nie są pałki, które są cięższe z przodu, są pałki, które są cięższe właśnie tutaj w, w miejscu, w którym je trzymasz. No i faktycznie, jeżeli chcesz komuś kupić na urodziny pałki perkusyjne, to nie kupuj mu pałek takich za siedem złotych, tylko wydaj po prostu naprawdę na zawodowe pały. Kolejną rzeczą to są membrany perkusyjne. To, w co perkusista uderza, czyli tutaj to. I membrany też się zużywają, oczywiście też pękają. Na koncercie niemal się to nie zdarza w ogóle, ale membrana perkusyjna to jest też rzecz, którą się wymienia, więc ja Ci teraz pokażę, jak ta membrana wygląda. Oczywiście można sobie to odkręcać specjalnym kluczykiem perkusyjnym, ale ja to zrobię tutaj wkrętarką, tak więc teraz na wizji pokażę Ci, jak wygląda membrana i jak w ogóle, wiesz, no nie? Dobra, uwaga. Zobacz. To jest obręcz, a to jest membrana. Nie? I ja widzę, że ona już jest, że tak powiem, wystukana, bo już jest taka trochę wklęsła, ale to jest membrana perkusyjna. I membran tak naprawdę jest wiele różnych, ponieważ każda membrana daje jednak trochę inne brzmienie, nie? Ja gram na membranach marki Evans obecnie. Tak więc taką membranę zakłada się na każdy bęben, w który uderzasz. Więc dober membrany to jest naprawdę absolutna podstawa do tego, żeby jakkolwiek zacząć kreować swoje brzmienie. Napisz w komentarzu, o jakich rzeczach, które się zużywają, nie wspomniałem i po więcej tego typu rzeczy obserwuj mój profil, a ja Cię pozdrawiam. Nara.